Hejka, kochani, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj mam filmik 50 faktów o mnie plus niespodzianka, <laughs> tak nazwę ten film. I co, jeśli taki film Wam się spodobał, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i subskrypcję. Taki filmik, kilka już takich filmików na moim kanale się pojawiło. Pierwszy to był 25 faktów o mnie 2 lata temu. Później była jakaś jeszcze chyba aktualizacja i ostatni taki filmik był w wakacje. Ale od tamtej pory sporo Was przybyło, więc stwierdziłam, że zrobię taką aktualizację. Wszystkie moje fakty mam zapisane na telefonie, więc będę do niego zerkała. Ale zanim to, no to jak w tytule macie niespodziankę, no to chyba muszę Wam ją pokazać albo powiedzieć chociaż, co to za niespodzianka. Mówię to na początku, bo wiem, że dużo osób może nie dotrwać po prostu do końca, więc jeśli po prostu nie chcecie słyszeć o tej niespodziance, chociaż mam nadzieję, że ją wysłuchacie, to tutaj będziecie mieli minutę, od której zacznę mówić swoje 50 faktów o mnie, a ja zapraszam Was do niespodzianki. Więc mam tutaj takie pewne rzeczy. <laughs> Wam przybliżę, żebyście idealnie widzieli. I pewnie się zastanawiacie, Wera, ale co to jest? Jakieś takie kwadraciki? Co to w ogóle ma być? Jeśli jesteście spostrzegawczy, no to zapewne zauważyliście, że jest tutaj moje logo, które jest na kanale jako mój baner, no i jako moja nazwa na kanale, więc na pewno bardzo często to widzicie, to prawie cały czas, jeśli nawet chodzi o moją nazwę. No i pomyślicie sobie, no dobra, ale po co nam to pokazujesz? Ponieważ już niedługo, nie chcę Wam zdradzać dokładnej daty, ponieważ będzie to taka mała niespodzianka, ale można powiedzieć, że otworzę swój sklep. Może nie do końca jako, wiecie, mój sklep, że będą, wiecie, jakieś rzeczy, ubrania i tak dalej. To w przyszłości, nie martwcie się, ale będzie można kupić takie rzeczy. To jest na razie, wiecie, taka pierwsza wersja. Będą tu bryloczki. Będą one, wiadomo, o wiele mniejsze, no bo ja osobiście jakbym nosiła taki wielki bryloczek, to chyba z 5 razy bym w niego przywaliła. Więc takie właśnie będą bryloczki. Będą o wiele mniejsze i w takich kolorach. Więc <laughs> mam nadzieję, że Wam się podobają. Ale jeszcze, jeśli chodzi o takie rzeczy, które też tam będą i będą to limitowane, ponieważ takie bryloczki będą one limitowane, będzie ich tylko ograniczona ilość, więc i już nigdy się nie pojawią. Więc będzie ich ograniczona bardzo ilość i będą one limitowane. Tak samo jak kolczyki.
To są na razie, wiecie, takie o małe kolczyki, ale jeśli chcielibyście z moim logiem kolczyki, no to możecie koniecznie pisać w komentarzach. I wiecie, to nie będą jakieś drogie rzeczy, nie martwcie się, że nagle wymyślę sobie, że kolczyki... Sorry. <laughs> Że kolczyki będą kosztowały nagle 100 zł. Nie, bez przesady. Naprawdę. Musiałabym mieć, wiecie, coś z głową, nie no. Nie. Więc to nie będą drogie rzeczy, a mam nadzieję, że bardzo Wam się będą podobały. Tak samo takie podstawki pod telefon. To jest w ogóle wielka i ona jest mega fajna. W sensie coś mi przypomina, ale nie wiem co. Ale na przykład takie małe, ja osobiście sama je używam. Najczęściej jak po prostu jestem na lekcjach zdalnych, online i chcę mieć telefon blisko siebie, no to stawiam taką podstawkę i na niej stawiam telefon. Jak widzicie, każdy telefon się tutaj zmieści, nie tylko iPhony czy jakieś inne rodzaje. Nie, każdy telefon się tutaj zmieści. I tutaj tak samo, zobaczcie, to jest nawet większe, więc nawet większe telefony się tutaj zmieszczą. Idealnie. Kładziecie sobie i jest perfekt. Tak samo często Wam na vlogach pokazuję tutaj takie, jakby to nazwać, kurczę, zapomniałam, miałam to, ale takie coś, gdzie się możecie włożyć różne długopisy i tak dalej. Możecie sobie tutaj zobaczyć wzór. Jest on mega fajny i chyba z kilka razy już widzieliście na vlogach, że miałam właśnie coś takiego. Tutaj jest troszkę takie mniejsze, ale mega mi się to podoba. I coś takiego też będzie w moim sklepie. <laughs> I mam, to już wiecie, to już będzie więcej tego, no ale na przykład takie bryloczki czy jakieś inne rzeczy z moim logiem, to już będzie ilość ograniczona. Ale do Was teraz takie pytanie i już kończę i przechodzimy do faktów o mnie. Czyli co jeszcze chcielibyście zobaczyć w moim sklepie? Co Wy byście chcieli kupić? Ja to na pewno przemyślę i może coś nawet wprowadzę, więc piszcie koniecznie w komentarzach. A, i jeszcze dodam, że te rzeczy, które Wam pokazywałam, są one wykonane na drukarce 3D i są to rzeczy 3D. Więc co? Myślę, że to na tyle taki, wiecie, początek małej niespodzianki, więc szykujcie się, bo na pewno za niedługo pojawi się o wiele więcej. Więc co? Przechodzimy do filmiku. Mamy filmik 50 faktów o mnie. Fakt to mam na imię Weronika. Myślę, że po nazwie, <laughs> albo jak oglądacie mnie dłużej, to już raczej jest to taki, wiecie, Nic nowego, <laughs> tak mogę chyba powiedzieć. I fakt to urodziłam się 13 grudnia i w sumie liczba 13 to zawsze była moją szczęśliwą liczbą, serio. Zawsze miałam numer 13 w dzienniku, urodziłam się 13 grudnia o 13, więc dla mnie to jest szczęśliwa liczba. Powstał 9 kwietnia 2019 roku, czyli w tym roku tak naprawdę minęło 2 lata, odkąd mam swój kanał. Co do kanału, to pierwszy filmik opublikowałam 10 kwietnia 2019 roku, czyli dzień po tym, jak stwierdziłam, dobra, zakładam kanał. 1,7 m, mam 177 cm wzrostu, albo jak ktoś woli 1,77 m. Tak, jestem wysoka. I tak powiem wam taki fun fact o mnie, ale kiedy, no, jak jeździmy do mojej babci, to zawsze się śmiałam z mojego taty, że musi się schylać, jak wchodzi do domu moich dziadków. I zawsze się śmiałam, że musi się schylać. A teraz ja też się muszę schylać. Zawsze uwielbiałam oglądać YouTube'a. Serio. Bo zawsze, jak tylko wiecie, odkryłam, co to jest YouTube i tak dalej, to zawsze lubiałam. Kiedyś miałam, w sumie dalej on istnieje, kiedyś miałam kanał gamingowy, na którym głównie nagrywałam The Sims 4, raz chyba się nawet The Sims 3 pojawiło, ale głównie były tam właśnie Simsy. Uwielbiam, kocham, po prostu, no uwielbiam latać samolotami. To jest po prostu, to jest moja pasja, serio. Kocham latać samolotami. To jest najlepsze. A propos samolotów, to bardzo lubię oglądać kanał na YouTubie o nazwie Samoloty. Tutaj wam gdzieś napiszę. Po prostu to jest moja ulubiona tematyka, czyli samoloty. No i zostajemy w temacie samolotów i podróżowania i tak dalej. To bardzo, ale to bardzo chciałabym polecieć, chodzi mi o samoloty, Boeingiem 747, czyli ja to tak nazywam półtora piętrowy, oraz Airbusem A380. No i a propos podróżowania, to moim ogromnym marzeniem, ale to ogromnym, jest polecieć na Malediwy. Serio. Nie, po prostu tam mi się tak podoba. I też taki kolejny fun fact o kiedy nagrywałam swój pierwszy filmik 25 faktów o mnie, który powstał 2 lata temu. Możecie sobie wejść na kanał i go poszukać, zjechać na sam dół, jest do tej pory. To właśnie tam mówiłam, że moim marzeniem jest polecieć na Malediwy i do Dubaju. I jak widzicie, od 2 lat to się nie zmieni. Jest teraz dziwny fakt, ale bardzo, bardzo <laughs> lubię oglądać katastrofy w przestworzach. Ja wiem, że to jest coś dziwnego, ale ja po prostu bardzo to lubię. Mieszkam w bloku. Od urodzenia mieszkałam w bloku.
I bardzo lubię mieszkać w bloku, jakoś na razie nie ciągnie mnie do domku jednorodzinnego. Chodzę do technikum na kierunek technik fotografii i multimediów. Jestem na pierwszym roku. Pasek miałam tylko raz w swoim życiu i było to w czwartej klasie. I pamiętam, że w podstawówce był to mój taki cel, żeby w czwartej klasie, czyli wiecie, na początku zaczynania jakby takiego, nie wiem, nowego etapu w podstawówce, nie wiem jak to nazwać, żeby mieć czerwony pasek. I udało się to. Uwielbiam. No dobra, bo cały czas będę się powtarzała, że coś uwielbiam i tak dalej, ale bardzo lubię jeździć samochodem w deszczu. Nie wiem czemu zapach benzyny, po prostu paliwa. O Jezu. Ja po prostu mogłabym pracować na stacji i tankować ludziom sam samochody, bo ja uwielbiam ten zapach, mogłabym go wdychać cały czas. I więc lubię pić sok z ogórków kiszonych, pykać palcami u stóp. Jak wiecie, ludzie o tak sobie pykają palcami, to ja umiem to samo u stóp. Bardzo uwielbiam montować filmy na YouTubie. Jak wiele osób mówi, że montowanie to jest najgorsza część nagrywania i tak dalej, a dla mnie jest to jedna z najlepszych części, jeśli chodzi o YouTube'a, to jest po prostu montowanie filmów. Tatuaży. Pierwszy jest tutaj. Macie filmik z niego na kanale. Jest on jakoś w czerwcu, więc możecie wbić. I drugi jest, zaraz wam go tutaj pokażę. Drugi jest tutaj. Ja nie wiem, jak wam go pokazać, ale tutaj. I z niego też macie filmik, więc możecie wbić na kanał i obejrzeć. Najbardziej z przedmiotów szkolnych nie lubię matematyki. Bardzo lubię kupować obudowy na telefon. Lubię oglądać filmy animowane. O, i tutaj jak mówiłam wam o urodzinach, no to tutaj mamy o liczbie 13, że liczba 13 jest moją szczęśliwą. Zawsze miałam numer 13, urodziłam się 13 grudnia o 13. Bardzo lubię psy. Bardziej, w sensie do kotów nic nie mam, ale jednak bardziej wolę psy. Nauczanie zdalne dla mnie jest to najlepsza forma nauki. I tak naprawdę muszę się przyznać, że nie śpieszy mi się do szkoły, do, wiecie, stacjonarnego nauczania. Nie śpieszy mi się, ale nie dlatego, że wiecie, nie mam notatek albo ten, tylko po prostu ja bardzo lubię zdalne nauczanie. Wiecie, mogę sobie siedzieć z komputerem na łóżku z książkami i się uczyć. Mogę siedzieć też przy biurku i się uczyć. Mogę siedzieć w piżamie, mogę siedzieć normalnie ubrana i mogę się uczyć jak chcę. Uwielbiam nagrywać dla Was vlogi, dlatego jest ich tak dużo, ale widzę, że Że chyba wy też je lubicie, bo jest bardzo duża oglądalność vlogów, więc będzie ich o wiele więcej. Mam świetny kontakt z rodzicami. Moje ulubione owoce to truskawki, maliny, borówki oraz winogron. Najlepszy winogron ten bezpestkowy, bo z pestkami to tak jeszcze średnio, ale nie mam rodzeństwa. Kiedyś moimi ulubionymi bajkami w dzieciństwie była to Angelina Ballerina oraz Tomek i Przyjaciele. Nienawidzę much i komarów. No po co to? Na przykład wczoraj, bo już się zaczyna robić trochę cieplej, wleciała mi mucha do pokoju. Czajcie, od, nie no dobra, nie wiem od ilu miesięcy, wiecie, nie widziałam żadnej muchy i wleciała mi i się schowała za żaluzję. Od roku nie zjadłam żadnego fast fooda. Serio. Nigdy nie piłam energetyka. Ani razu. Chciałabym mieć w przyszłości prawo jazdy, najlepiej zdać je zaraz po 18. Gdy lecę samolotem i samolot startuje, to ja zawsze trzymam rodziców za ręce. Zawsze siedzę po środku i zawsze ich trzymam za ręce. Nie dlatego, że się, wiecie, jakoś boję latać samolotami, bo ja uwielbiam, ale jakoś tak od zawsze miałam, że trzymałam ich za ręce. W podstawówce uczyłam się języka hiszpańskiego, ale z hiszpańskiego potrafię tylko powiedzieć hola, me llamo Weronika. Teraz w technikum uczę się języka rosyjskiego i <laughs> z języka rosyjskiego umiem o wiele więcej, a nawet nie skończyłam jeszcze jednego roku, więc no, привет. Меня зовут Weronika. Ja живу w городе Lublin. I wolę więcej nie mówić. Ale umiem o wiele więcej. Bardzo lubię oglądać Ekipę. No to już chyba wiecie, często pokazywałam wam, że zamówiłam coś z ich sklepu, nawet na moim kanale jest, jak otwieram surprise boxa od Ekipa to nosi. Lubię zimę, ale tylko wtedy, jak jest dużo śniegu, jak pada śnieg, a nie jak jest, wiecie, taka zimowa chlapa, że jest trochę tego śniegu, on topnieje, temperatura jest na plusie i jest po prostu jakby była jakaś jesień. Bardzo lubię świeżo wyciskany sok z jabłek. Jak wiecie, pokroicie sobie takie jabłuszka i wrzucicie je do wyciskarki. W ogóle się nie maluję. Naprawdę. No teraz mam usta i mam zrobione brwi na żel, ale tak to poza rzęsami i brwiami to nic nie robię. Czas bardzo lubię słuchać muzyki. Bardzo. Moim ulubionym gatunkiem jest to gatunek pop. Najpopularniejszym filmem na moim kanale jest to filmik z balu ósmoklasisty, który był rok temu. I ten filmik ma prawie 5000 wyświetleń. Czajcie, to 5000. Niezbyt lubię chodzić do dentysty. Nie wiem czemu. Od 2 lat robię sobie, może nie sama, ale chodzę na hybrydy i często się pytacie, czy to są moje naturalne paznokcie. Tak. Bardzo lubię robić ładne notatki.
Tak, na lekcjach zdalnych to ja już w ogóle robię o wiele lepsze notatki niż jak chodziłam do szkoły. Możecie to zobaczyć na moim TikToku, który gdzieś tutaj wam się wyświetli. Tam zrobiłam filmik o tym, jak wyglądały moje notatki przed nauczaniem zdalnym, a jak na nauczaniu zdalnym. I możecie zobaczyć, że jest to duża różnica. No i ostatni, 50. fakt to, że kocham swoich widzów, po prostu uwielbiam. Serio, jak widzę, jak wy komentujecie moje filmy, że wam się to podoba, że daje wam na przykład jakąś inspirację do notatek albo do tego, żeby, nie wiem, pić więcej wody, albo częściej ćwiczyć, albo być bardziej produktywnym, robić ładniejsze notatki. Serio, to jest dla mnie takie miłe, że wiecie, ja tylko pokazuję tak naprawdę, co ja robię, a ktoś pisze, że zainspirował się mną i będzie robił to samo, bo mu się to spodobało. I to jest naprawdę mega, mega miłe, więc dziękuję za tyle właśnie wiadomości. I to by było już na tyle. Mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. Myślę, że wiecie, za jakiś czas, jak będzie taka dłuższa przerwa, to myślę, że też zrobię taką aktualizację. Więc co, jeśli film wam się spodobał, no to łapeczka w górę, a jeśli jesteś tutaj nowy, no to zostaw subskrypcję, koniecznie z dzwoneczkiem, bo słuchajcie, ponad połowa moich widzów, które ogląda moich filmów, nie subskrybuje. Hello! Tam na dole jest przycisk, raz, dwa, klikamy dzwoneczek i no. Więc co? Mi się wydaje, że widzimy się w kolejnym filmiku, więc co? Buziaczki, pa pa!